Siema widzowie, kolejny odcineczek i z powrotem ja i Robloxik. Tak widzowie, mała przerwa była na kanale, za co bardzo widzowie przepraszam, ale po prostu nie miałem czasu. Przeciążyło mnie to, tak. Widzu, tak, bardzo przepraszam, ale od teraz, od wtoreczku, widzowie, odcineczki będą tak, jak miało być. I będzie, widzowie, tak będzie. Ale widzowie, zanim zostawcie łapkę i suba przed filmem, a właśnie nie wiem, co się dzieje. Co my tu mamy zrobić? Podobno chyba mamy się przed czymś chować. O Jezus, widzowie, jak mi zlagowało, jo. Co jest? Co jest? Co to jest? Co, halo, cześć, co? Czym ty jesteś? Co to jest? Boże. Dobra, co się wydarzy? Tu. Wejdźmy sobie na górę, bo coś tak się chmurnie zrobiło. No, tak troszeczkę, no. Cześć. Cześć. Poznajmy się, cześć. Nie chcesz, widzę. To co? No. To widzowie sobie pograliśmy. No to fajnie, Boże. No akurat się przyjemnie tornado musiało zarespić, no nie wytrzymam. Akurat przy... O Boże, jak to zniszczyło. Już kręcę. Ja, co? Dobra. Widzowie. Wiecie, widzowie, ale pamiętajcie o jednej rzeczy. 20 łapek pod jakimś filmem i Kositka będzie nagrywać coś. Aż się wywaliłem z cieszenia się, że chcecie widzowie to wbić, ale nie wiem, czy chcecie, ale wbicie widzowie 20 łapek pod jakimś filmem. Będę zawsze patrzył na wszystkie filmy, gdzie wbiliście. I Kositka musi nagrywać. A ja muszę przekonać, że jak będzie 20, musi nagrywać. Cześć. Cześć. Nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie! Nie, widzowie, jakieś dziecko mnie goni, zostaw mnie! Nie chcę. O Jezus! No i mam laga, widzę. O, co jest? Jak mnie laguje? O, dobra. Jest git, jest git. O, dobra, widzę, ja nie ruszam się w miejscu. Ja stoję. Witam. O Jezus Maria. Widzowie, nie chcę, jaki mi laguje. O, dobra. Jest, w ogóle dzisiaj gramy, nie powiedziałem widzowie, ale gramy w jakimś jakby... Co to w ogóle jest? To jest jakby... Taki do końca, nie wiem... Survival, przetrwania przed jakimiś... Nie wiem, no tak jak to sam powiedzieć, przed jakimiś wybuchami, trzęsieniami, coś takiego, no. Następna mapa, fabryka Frenzy. Co to jest Frenzy? Nie wiem. Jezus ma... Co?
Widzowie? Halo? Co się stało? Co się stało? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Co jest? Czemu mnie wywaliło w kosmos? Halo? Co się tu dzieje dzisiaj? Jezus Maria. Chciałem nagrać zwykły odcineczek. A to nie wiem, wywala mnie w kosmos. Co jestem, rakieta? Bo tak. Słuchaj, jestem rakietą dzisiaj. Wywala mnie w kosmos. Siema panowie, co tam? Ty jesteś trochę za bardzo baconowy. Ty nie... Co to jest? No co jest? Yo. Tak. Jej. No, niebieskie tło. Ja ci kręcę. O, widziałem księżyc. Co się tam będzie dziać? Nie wiem. Ale widzowie, pamiętajcie, odcineczki co wtorek, środę, piątek i sobotę, jak dobrze pamiętam, tak. Jakoś tak powinny być odcineczki. Ale widzu, jak chcesz kolejny odcineczek z Kositką, wiesz co zrobić. Widzowie, jak chcecie kolejny... No delikatnie fabuła z Kositką z Brookhaven się zmieni, widzowie, więc serdecznie zapraszam. Odcinki nowe z Kositką powinny być. Więc na kanale będą się ciekawe rzeczy dziać, czego chętnie zapraszam. Nic się tam na razie nie dzieje. Ej, czy oni tam stoją na kominku? Tak, tam są typy. Co ty masz z głową, chłopie? Co to jest?
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Jezu, jaki jesteś brzydki. Jezus Maria, człowieku. Co to jest? Ale wielki. Ło, laguje mi sobie. A, bo to jest to. Dobra, wiecie, poczekajmy, niech mnie doda. Wielki kurczak, co jest. Ale
Sigma. <laughs> Ale Sigma.
Dało? Nie. Sorry. Czemu wy jesteś... Co to jest, Dzień Zielonego, czy co? Co to jest? Następny ma Ford nie jest... Czy tam jest helikopter? Nie żartuj. Ej, ja chcę tam iść. Dajcie mi helikopter! Błagam, jak mnie znowu wywali. Czekaj. Da się tu... <gasps> Da się tu wsiąść! Dobra, nie, to my się pocimy tym czołgiem. Co? Prowadzę czołg. Wow. Co się dzieje? Czy tu idzie tsunami?
O Jezus Maria. Nie wiem, co to idzie. Jezus Maria, widzowie, jaki ekran! A, laguje! A co się dzieje? Co się dzieje? No, ale ja nie tracę życia. Jestem niezniszczalny. O je, dobra, widzowie, mam crasha! Mam crasha! Mam crasha. Co jest? A, dobra. Co jest? Nic zrobić nie mogę. Co się... Ej, dobra. Jestem pod szumem. Żyję, żyję. Widzicie mnie? Jak mnie widzicie, zostawcie łapeczkę! Żyję jeszcze. Co jest? Co się dzieje? A, ugniotło mnie! Żyję, ale żyję. To jest najważniejsze, że żyję. Ej, dobra. Jestem... Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Żyję. Jeszcze żyję. Schowałem się. A, nie! Umieram! O, zginąłem. Ty kurczaku rudy, chodź tu! Za kurczak, Boże. Co to jest? Co to jest? Oni chce dzieci. Co? No Jezus, widzę. Dobra, laguje mi ZS. Nie da się. Szczerze, nie da się grać w tą gierkę. Nie da się. To są straszne lagi, co to jest? Co to jest? Co straszne. Boże. To jest straszne. Gorszej rzeczy się nie dało mieć.
Ale gówno wielkie, matka jedyna! Co to? Jezus Maria. Ale wielkie gówno. Sigma boy, Sigma boy, tak widzę, Sigma boy!
Skromna siedziba. Siedziba. Skromna? Nie, no Roblox <laughs> Wielkie gówno tam skacze.
Jezus Maria, jakie wielkie. Dobra, lecimy na górę, widzowie.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Nie, jak będzie tornado, to chyba wolę być niżej. No, będę na takim środkowym poziomie. Siema czerwony, siema. A co ci, skądże się urwała? Z uranu? <laughs> Żarty widzę, tak, widzę, moje żarty są żenujące, wiem. Dobra, co się będzie dziać? Z nami, o Boże.
Czyli się zawalimy. Dobra, jaki to ma poziom? Żebym się nie zawalił, szczerze. Jaki to ma poziom? Czekaj, to idzie tylko z tej strony. Tak, dobra. Jaki to ma sensownie poziom? Bo ja sobie zajdę na dół, jak to ma niższy. No to się nie opłaca. Dobra, to powinno być git. Dobra. Właśnie. Właśnie. 200 IQ mam, widzowie. 200 A, oni przeżyli poważnie? Nie spodziewałem się tego. Szczerze nie spodziewałem się tego. Nie, czy drugie idzie z tsunami? Wygraliśmy? Poważnie? Ej, wygraliśmy chyba. Tak? Chyba tak, nie wiem. Co ty robisz? Idź ode mnie! Co tu się dzieje? To jest dziwna gra! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Wygraliśmy, widzowie! Jezus Maria, jak się cieszę! I chyba od tą wygraną... Tak, widzowie, zakończymy dzisiejszy odcinek. Widzowie, dziękuję za oglądanie! I widzimy się w kolejnych odcineczkach. Ale widzowie, zostawcie subika na kanale, będzie mi bardzo miło. Siema!